Hejka wszystkim, witam was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj przychodzę z książkami, które są do przeczytania na raz. I tutaj nawet nie chodzi o to, że to są to książki jakoś bardzo krótkie, ani idealne na zastój, tylko to są takie książki, które nie są jakoś spe- za specjalnie krótkie, ale są tak wciągające, tak angażujące, tak bardzo chcecie się dowiedzieć, co jest dalej, że po prostu nie potraficie się oderwać, siedzicie i czytacie. I tak naprawdę to jest taki genialny opis tego właśnie, co tutaj znajdziemy. Oczywiście będą książki trochę grubsze, trochę chudsze, z trochę większymi literami, z trochę mniejszymi, ale za to z jakimiś innymi plusami i bardzo pozytywnymi rzeczami. Więc tak, tutaj jeszcze na sam początek, zanim zapomnę i zanim wy nie skończycie oglądać tego filmu, yy, będę na warszawskich targach książki. Ja tutaj chciałabym szybko przypomnieć, bo ja to mówię raz na jakiś czas w filmie, ale tutaj jeszcze raczej nie będę już wspominała, ale chcę tylko tak szybko wspomnieć. Oczywiście będzie tego vlog dla ciekawych. Będę w sobotę, będę na stadionie na Vivelo. Więc tak, to, to tutaj szybciutko. No i tak, już chyba tym pozytywnym akcentem może za- możemy zaczynać, więc zaczynajmy. Dobrze, pierwsza książka, którą tutaj mamy, i to jest kryminał. No jak kryminały, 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 większość z nich jest tak wciągająca, tak yy, bardzo angażująca i ciekawa, co się wydarzy dalej, że no zazwyczaj po prostu chce się je czytać na raz, na raz, ale ten moim zdaniem jest taki szczególnie wciągający, żeby go przeczytać na raz. Jest to Ocalało pięciu od Holly Jackson. Słuchajcie, ja trochę Wam o tej książce mówiłam, ale też pierwsze Wasze pytanie pewnie. Dlaczego ta książka, akurat ta ze wszystkich kryminałów, dlaczego ona jest do przeczytania na raz? Słuchajcie, moi drodzy, tutaj mimo, że ta książka ma czterysta trzydzieści stron, więc do najcieńszych nie należy, to mamy tutaj historię y, szóstki przyjaciół, którzy jadą kamperem w pewne miejsce y, ze szkoły, oddalone bardzo daleko od ich miejsca zamieszkania, i kiedy jadą tym kamperem, jest, zbliża się wieczór, pada im nawigacja, skręcają do jakiegoś lasu i nagle y, ich opony w tych im, ich kamperze okazuje się, że pękają. Najpierw myślą, że to przypadek, że to kamyki, ale potem okazuje się, że to jest snajper. Snajper, który się czai w lesie i który mówi, że jeden z nich ma tajemnicę, którą chcą, aby wyjawił, bo jeśli nie, to stanie się z nimi coś, czego nikt bardzo nie chce. No i y, oni tam są, próbują jakoś uciec, też nie wiedzą, który z nich ma tą tajemnicę, a naszą główną bohaterką i narratorką jest Red, która jest taką bohaterką bardzo zapominalską i y, bardzo taką, powiedzmy, trochę wycofaną, trochę z traumami i też, która jest bardziej typem obserwatora niż osoby, która coś robi. No i mamy, no i czytamy i patrzymy, co oni muszą zrobić, ponieważ to jest książka, która jest tam w przeciągu chyba ośmiu godzin i co się dzieje w przeciągu tych ośmiu godzin i jak to wszystko się kończy. Słuchajcie, no właśnie, co najbardziej wciąga w tym, to, że to jest akcja osiem godzin i no co tutaj może się wydarzyć? E, od samego początku akcja nas wciąga, e, od razu czujemy taki niepokój, trochę takie, no, nie wiem, taką niepewność i Holly Jackson potrafi tak napisać książki, że nas po prostu tak do nich ciągnie i mamy takie, okej, dobra, daj, dajcie mi więcej, dajcie mi więcej, a to, że tutaj się wszystko tak naprawdę dzieje tylko w tym kamperze i tylko wokół tego kampera minimalnie, to jest po prostu jak takie duszne powietrze bez przerwy w tym samym pomieszczeniu. Mamy mnóstwo napięcia, nasi bohaterowie też są bardzo napięci, tak naprawdę oni nie mają żadnej możliwości myślenia lub robienia czegokolwiek innego, no bez przerwy są pod tą presją czasu, no i muszą by coś wymyślić, mimo że tak naprawdę jakby no ciężko, bardzo ciężko, naprawdę świetna. Ja nie pamiętam, jak długo ją czytałam, ale bardzo szybko ją chapnęłam, albo jeśli na przykład na pewno miałabym możliwość i nie, miał, nie byłoby czegoś takiego jak e, głód, zmęczenie i tak dalej, to też na pewno przeczytałabym ją na raz. Naprawdę taki, no, jeden z lepszych kryminałów, jaki czytałam. Bardzo angażujący i no, na jedno posiedzenie idealny. Następnie książka trochę grubsza jeszcze, chyba grubsza. Yy, ona ma stron a czterysta czterdzieści trzy, więc jest o trzynaście stron dłuższa, grubsza yy, i dłuższa, yy, ale tutaj mówię o T P i ja. Yy, słuchajcie, nie przeraźcie się, ponieważ ja na sam początek nie byłam zbytnio nią przekonana. Ta okładka faktycznie może jakoś nie zachęca zbytnio, ale może jeśli to Was nie zachęci, to zachęci Was o to. Czy Wy to widzicie? Wielkie litery, mało na tekście stron i to jest tak, no cała książka tak wygląda, więc ona naprawdę, mimo że jest, jest bardzo wciągająca, to zarazem jest piękna w treści, jest też napisana wierszem. Mamy tutaj historię dwu, dwóch sióstr syjamskich, które, jeśli by ktoś nie wiedział, kto to, co, kto to jest siostry syjamskie, to to są na przykład no, dwie bliźniaczki, które są ze sobą połączone ciałami. No i mamy właśnie tutaj historię naszych dwóch bliźniaczek, które przez bardzo długi okres swojego życia y, żyły w domu, na nauczaniu domowym, a cała historia się zaczyna wtedy, kiedy ich mama twierdzi, że po naprawdę wielu latach właśnie tej nauki w domu w końcu wyjdą do ludzi, do szkoły. Czym nasze bohaterki no nie są jakoś bardzo optymistycznie nastawione, znaczy one trochę wiedzą, jak to może wyglądać, jednak idą do tej szkoły i tak się zaczyna nasza cała historia. Tak naprawdę podążamy za tymi bohaterkami i widzimy, co w ich życiu się dzieje. I ta książka też ma ze sobą taki bardzo piękny przekaz pod tytułem, bo naszą bohaterkę trochę irytuje jej siostra, czyli Tipi, ale ta książka ma taki piękny przekaz, że nieważne, czy czasami się na siebie drzecie i mówicie, że no nienawidzę cię, czy po prostu no nie, nie, nie odzywać się do siebie tygodniami, e, jesteście siostrami i siostry się wspierają, mimo że czasami mówicie sobie naprawdę okrutne słowa, To kochacie się, oddałybyście za siebie życie i nie potraficie bez siebie żyć, szczególnie w przypadku sióstr syjamskich. To była chyba pierwsza książka, na której tak bardzo dobitnie płakałam. Nie wydaje mi się, żebym nigdy tak bardzo płakała na jakiejś książce, jak na Wojownikach Ciszy przed burzą bardzo dużo płakałam, na Chłopcach z Placu Broni też mnóstwo płakałam. To wydaje mi się, że jednak na Tipi i ja najwięcej. Naprawdę tak niszczy serce po prostu, rozdziera je na miliard kawałków i zostawia was z taką pustką. I jak ja płakałam na książce, co u mnie się naprawdę nie zdarza, ja prawie nigdy nie płaczę na książkach, to że ta książka mnie tak uderzyła, to was też uderzy. No i wiecie, dzięki temu, że to jest coś takiego, to macie coś takiego, ha, no dobra, powinnam już iść spać, no ale dobra, to jest takie krótkie, to przeczytam jeszcze jedną stronę. To też jest krótkie, no to jeszcze jedną, jeszcze jedną, jeszcze jedną i tak do końca książki. Więc naprawdę bardzo polecam. Następnie książka, która ani nie jest kryminałem, ani nie ma takich stron jak Tipi, ale jest tak komfortową i przyjemną książką, że aż szkoda nam nie czytać dalej po prostu. I są to Pocałunki i croissanty y, od Ani Choppy Johanneau. Przepraszam, jeśli zrobiłam bardzo wielką pomyłkę. Y, to jest chyba autorka francuska, a, albo francuska, albo amerykańska. Tutaj, no przepraszam, jeśli pomyliłabym nazwisko, ale no, na razie może nie o tym, najpierw o fabule. Mamy y, naszą główną bohaterkę, która... Mia, właśnie, nazywa się Mia i jest ona e, baletnicą. E, od jej wie- zawsze jej wielkim marzeniem było to, aby zostać prima balleriną, czyli no taką bardzo znaną i taką no baletnicą, która po prostu tańcem zarabia na życie. Jednak jej mama zawsze była do tego dosyć specyficznie nastawiona, jakoś zawsze miała takie tańcz sobie, ale no wiecie, jakby nie wspierała jej jakoś bardzo. Jednak jej babcia bardzo jej w tym, ją w tym wspierała. Mówiła, że w Paryżu jej jakaś tam praprababcia właśnie była jakąś znaną prima balleriną, która została namalowana na pewnym obrazie pewnego znanego malarza, jednak e, nigdy nie było wiadome, czy to jest prawda, czy to jest tylko taka legenda rodzinna, hi- historia rodzinna. Ale Mia dostaje się na wakacje do właśnie pewnej szkoły w Paryżu, gdzie będzie tańczyła, gdzie będą też wystawiali, nie wiem jak to nazywać, no spektakl, taniec, taniec baletowy z... No pewien taniec, może wam nie powiem, żeby to było jeszcze ciekawiej. No i w tym samym czasie też nasza Mia próbuje odkryć, czy ta historia rodzinna jest tylko plotką, czy faktycznie jest prawdą, a poza tym poznaje też pewnego chłopaka, którego może jakby to powiedzieć, Ona ma trenera, którego bardzo nie lubi z baletu i spotyka tego chłopaka i trochę mu mówi, a, ale ja go nie lubię, on jest taki wkurzający, a potem się okazuje, że ten chłopak jest jego synem. No i w sumie tak się zaczyna nasza historia. Ja bym wam mogła powiedzieć trochę mniej, ale tak naprawdę tutaj jakby macie tak do, taki dobry zarys, że tutaj już na pewno was to zachęci. Słuchajcie, ta książka, jak ja ją czytałam, była niesamowita. Jakby, no nie oceniałam jej pięć na pięć, ale to jak ona jest komfortowa, jak jest przyjemna, jak jest no fajna, słodka i przyjemna i przede wszystkim jak świetny jest tutaj klimat tego Paryżu, jeśli na przykład, nie wiem, lecicie do Paryża za niedługo lub po prostu bardzo lubicie książki, które dzieją się w Paryżu i które faktycznie mają klimat Paryża, to jest, to, to jest idealna książka, jest bardzo przyjemna, bardzo cozy, bardzo, no taka bardzo komfortowa, jest naprawdę świetna, też baletu jest naprawdę bardzo dużo, no książka taka trochę, nie wiem czy to jakby w tym sensie found family, tylko że nie, że ona odnajduje kogoś z rodziny, tylko że z niektórymi osobami ma troszkę taką relację found family. Nie powiedziałabym, że to jest jakiś giga found family, ale takie no minimalne i przede wszystkim Paryż, ten klimat i to wszystko, no naprawdę świetna książka, taka, że no jak już mówiłam, ona jest tak słodka, tak przyjemna, tak lubicie główną bohaterkę i I po prostu to, to wszystko, co jest zawarte w tej książce, że aż szkoda wam nie czytać dalej. Naprawdę bardzo, bardzo dobra, bardzo przyjemna, bardzo słodka. No i taka, że też po prostu przeczytacie ją na parę posiedzeń i nawet nie zorientujecie się, kiedy to było. Teraz książka, której ja może jakoś bardzo wysoko nie oceniłam, jednak widzę w niej potencjał tego, aby przeczytać ją na jedno posiedzenie. Przynajmniej wiem, że dużo osób czytało ją na jedno posiedzenie. No i jest to Fala od Marii Krasowskiej. Ja pierwszego tomu bardzo nie lubię, ale drugi już był lepszy, ale może na razie dlaczego? Uwa- jakby może Wam nie będę opowiadała fabuły, bo to jest akurat bardzo popularna seria y, aktualnie, więc pozwólcie, że nie będę Wam opowiadała o fabule, ale co tutaj może być takiego, że faktycznie chce się to czytać dalej i jest wciągające? W sumie mnie też trochę wciągnęło to, że akcja dzieje, może nie, że dzieje się bardzo szybko, no ale jest bardzo dynamiczna, mamy wydarzenie po wydarzeniu, nie mamy takich, nie mamy zbytnio takich momentów, gdzie faktycznie jest stop i bohaterowie nic nie robią. I po prostu dzięki temu to, że jest wydarzenie i wydarzenie, chcemy to czytać dalej i dowiadywać się, co się dzieje dalej. No i przede wszystkim jest to na pewno bardzo ciekawe widzieć, jak no tak naprawdę młodzi nastolatkowie i małe dziecko, no małe dziecko, no pięciolatka jakaś czy sześciolatka, po prostu walczą o przetrwanie w świecie, w którym nie ma dostępu do komórek, do niczego, są tylko na, jest tylko masa ludzi zdesperowanych i też nie wiedząca, co robić. No i jak oni tutaj próbują przeżyć. Tutaj faktycznie jest to bardzo ciekawe też, raz na jakiś czas mamy zmianę bohaterów, w tym sensie, że mamy nagle perspektywę jakiegoś innego bohatera, którego na początku nie znaliśmy, a jest ona dana po coś, ale jest też to bardzo ciekawe, bo mimo że znamy bardzo dobrze e, jakby naszych bohaterów, to dowiadujemy się e, jakichś nowych informacji o innych bohaterach, co no też jest bardzo ciekawe. No i tak, chyba no jakby, no też właśnie, no ta książka jest po prostu bardzo dynamiczna, no i bardzo przyjemna. Znaczy przyjemna, no <laughs> mi się niezbyt podobała, ale wiem, że naprawdę mnóstwo osób widzi w niej bardzo fajny i dobry potencjał. Więc, więc tak, więc fala Marii Krasowskiej. Teraz książka dziecięca, która akurat tutaj jest no idealna na jedno posiedzenie, bo ma ogromne litery, też jest napisana bardzo fajnie, ale zarazem bardzo inteligentnie jak na książkę dziecięcą i jest bardzo krótka, czyli Seria Niefortunnych Zdarzeń. Słuchajcie, ja bardzo lubię serię Niefortunnych Zdarzeń, wydaje mi się, że jakiś czas, że od jakiegoś czasu Wam o niej nie opowiadałam, dlatego pozwólcie, że przypomnę Wam fabułę tej książki. Mamy e, trojaczki, nie, to jest rodzeństwo Badlerów, czyli Wioletka, najstarsza z, z rodzeństwa, która jest powiedzmy takim no mózgiem tego całego rodzeństwa, jest bardzo mądra, uwielbia e, robić jakieś wynalazki nowe. Mamy potem e, środkowe dziecko, czyli Klausa, który jest takim no, naprawdę molem książkowym, przeczyta wszystko, co wpadnie mu w ręce. Oraz mamy malutkie słoneczko, które jest no bobasem i którym takim jakby rzeczą charakterystyczną jest to, że ma bardzo ostre ząbki, po prostu potrafi przegryźć wszystko. No i nasza trójka rodzeństwa pewnego razu, kiedy jest na plaży, dowiaduje się, że ich rodzice zginęli w pożarze ich domu i y, że muszą jakby muszą pójść do jakiejś innej rodziny. Oczywiście nasi Badlerowie są bardzo zrozpaczeni, no i bardzo jest im przykro. Ich rodzice umarli w pożarze, no każdemu by było przykro i byliby zdruzgotani. Jednak nie mieli oni na to jakoś bardzo dużo czasu na pogrążanie się w żałobie, ponieważ pojawiały się oni w domie hrabiego Olafa, czyli ich jakiegoś tam krewnego, chociaż nie do końca wiemy, czy to jest ich krewny. No i jak możemy się domyślić, ten hrabia Olaf nie traktuje ich jakoś za dobrze, bez przerwy mówi na nie sieroty, no, no nie jest dla nich miły, a dlaczego akurat się znalazły w ich domie, możemy się troszeczkę domyślać po tym, co was zaraz powiem, co, po tym, co wam zaraz powiem. W naszym rodzeństwie Baudelairów yy, został przypisany bardzo wielki majątek po rodzicach, no i nasz hrabia Olaf chce go bardzo zdobyć. No i tak w sumie jest nasza cała fabuła. Ta książka jest idealna dla, jak i dla młodszych, jak i dla starszych, ale starsi też na pewno zauważą w niej trochę więcej i zrozumieją trochę więcej, ale jest to też książka świetna dla dzieci, ponieważ ona nie traktuje dziecka jako osobę głupią, ale jako taką bardzo mądrą, inteligentną i z takim wielkim szacunkiem. Ta sama książka jest też, cała seria jest bardzo inteligentna, więc no naprawdę Też wiecie, pierwszy to ma, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt stron? No dobra, sto sześćdziesiąt, no ale i tak jest bardzo krótki, ma ilustracje, ma wielkie litery, więc czego chcieć więcej. No i ostatnie dwie książki, jedną z nich jest Gdyby był ze mną i to jest akurat dosyć mieszana opinia, ponieważ e, niektórzy mówią, że ojeju, jakie to jest nudne, jak ja się męczyłam, ja, ja skakałam ze szczęścia, jak to był koniec, jednak innym, inni mają coś takiego, że ale mi się podobało, to było super. No i ja jestem troszeczkę właśnie po stronie, ale mi się podobało, to było super. E, tutaj może tak. Ta książka ma bardzo krótkie rozdziały, te rozdziały mają po jedną, dwie strony maksimum. No i dzięki temu to jest bardzo wciągające. Też pozwólcie, że nie będę Wam przyswajała opisu tej książki, ponieważ to też jest również bardzo popularna książka aktualnie na BookToku, TikToku, Instagramie, Bookstagramie. No i tak, może się to trochę mniej podobać osobom, które faktycznie wolą, jak mamy jakieś kluczowe momenty w książkach, ale jeśli są osoby, które nie potrzebują jakoś tej akcji bardzo, bardzo dużo, przynajmniej przez jakiś tam czas, jakby nie takiej kręcącej się wokół tylko jednej osoby i paru tam wydarzeniach ważniejszych, to to będzie git. Jeśli lubicie właśnie takie nie za szybkie historie, które powoli idą do zakończenia, znaczy w tym sensie, no powoli. To nie jest gruba książka, ale tak nie śpieszy im się. Może to tak bym nazwała, nie wiem, czy ja to dobrze e, określiłam. To, to jest no, naprawdę ciekawe. E, to jest tak prosta książka, ale zarazem tak bardzo lubimy Autumn, e, czyli główną bohaterkę tej książki, że bardzo chcemy podążać za nią dalej i te krótkie rozdziały, one bardzo motywują i to jest taka szczególna rzecz, która naprawdę bardzo motywuje i zakończenie. E, jeśli lubicie czytać książki dla zakończeń, to powiem Wam, że tutaj zakończenie jest bum, bum, bum. Naprawdę, też bardzo ryje baret, bym mogła powiedzieć. Jest bardzo traumatyczna i jak niby niektórzy mogą się domyślić, a tutaj pewnie się wydarzy to i to nic specjalnego, tutaj się wydarza coś jeszcze. No i serio, jakby ta końcówka jest tak, tak traumatyczna, tak po prostu smutna, tak, tak rozwalająca łeb, że no naprawdę y, bardzo szybko mi się czytało, bardzo przyjemnie, bardzo też taka, że no chcę się uczytać ze względu na jej bardzo krótkie rozdziały. No i e, ostatnią książką, której tutaj, którą tutaj mamy, której oczywiście zabraknąć nie mogło, jest Kari Soto powraca, czyli e, Jedna z moich najulubieńszych książek tamtego roku. No i teraz Wam pozwólcie, że przeswoję fabułę, ponieważ tutaj to jest szczególnie książka dla osób, które naprawdę bardzo, bardzo, bardzo lubią tenis i grę w tenisa, albo ogólnie bardzo lubią jakikolwiek sport i lubią czytać o najróżniejszych sportach, szczególnie kiedy jest tego dużo, ale nawet dla osób, które jakoś nie są bardzo ze sportem, to też będzie naprawdę świetna książka. No i teraz szybciutko już o fabule. Mamy chyba trzydziestodziewięcioletnią Carrie Soto, która była najlepszą, w sumie jest najlepszą tenisistką na świecie, zdobyła mnóstwo nagród, jednak parę lat wcześniej stwierdziła, że przechodzi na emeryturę, no i ona została zapisana w historii, no właśnie jako to najlepsza tenisistka, zdobyła tam najwięcej jakichś tam nagród, no i tak dalej, no i po prostu była uwielbiana przez wszystkich. Gdy nagle na początku książki, kiedy jest na pewnym mecze, meczu tenisa, okazuje się, że pewna młoda zawodniczka pobiła jej rekord i teraz jakby Carrie już nie jest na szczycie. A nasza Carrie Soto jest taką postacią, która jest bardzo zawzięta, która dąży do celu, nie wiadomo co i no tutaj też możemy się domyśleć, właśnie nasza Carrie chce znowu jakby zmierzyć się z tą, z tą panią. I przepraszam, ja nie pamiętam tych imion, na, chyba tak, Nikki Chan. I chcę zmierzyć się z Nikki Chan i po prostu chcę znowu mieć tą, być najlepsza po prostu, być najlepszą tenisistką na świecie, ale przez to, jak ona bardzo chce dążyć do tego, aby być najlepszą, nie zauważa mnóstwo innych rzeczy w jej życiu, które też są bardzo, bardzo ważne. Ta historia, po prostu, wiesz co, tutaj nie ma nic innego do powiedzenia, ona jest tak wciągająca, że się nie potraficie od niej oderwać. Tutaj bez przerwy jesteście ciekawi, jak się zakończy, co się wydarzy, jak się wydarzy, no i po prostu to jest najbardziej wciągająca książka z tutaj moim zdaniem wszystkich. Jest to też Taylor Jenkins Reid, czyli jest to autorka, która naprawdę ma bardzo porządny styl pisania, jej pióro jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre. No i yy, no jest świetna ta książka po prostu, bardzo angażująca, bardzo ciekawa, no i chcecie po prostu wiedzieć, co jest dalej, więc to nawet nie patrzcie na grubość, nie patrzcie na to, bo to i tak Was od początku wciągnie, jest to książka niesamowita. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Dajcie mi znać, y, może jakie Wy macie polecajki dla mnie, książek do przeczytania, po prostu na raz, na jedno posiedzenie. Teraz w sumie tak patrzę po tej mojej biblioteczce i można by było jeszcze do tego filmu wrzucić rywalki, więc tutaj macie taki mini bonus dla osób, które e, dotrwały do końca. Dajcie mi też znać, czy będziecie na warszawskich targach książki na Vivelo w sobotę. No i tak, mam nadzieję, że któraś z tych pozycji Was zaciekawiła, zachęciła i może będziecie ją chcieli wziąć na jeden raz. Oczywiście pamiętajmy, że każdy z nas ma inne gusty czytelnicze i dla mnie na przykład to mogą być książki do wciągnięcia na raz, a Wy się z nimi mogliście bardzo męczyć, chociaż faktycznie bardzo się starałam je dobierać tak, żeby większości osób, no, zrobiły na jedno posiedzenie to. I tak, no i tym pozytywnym akcentem będę się z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia, bądź na sobie, trzymajcie się, cześć!